Dzień dobry Państwu. Srebrny Wehikuł przebił się przez poziom dwóch tysięcy subskrypcji na YouTubie, za co serdecznie Wam dziękuję. Złoto natomiast nie może się przez ten opór przebić na dłużej, kiedy tylko wychyli się ponad te dwa tysiące dolarów, zaraz spada. Mamy spadek zatem na indeksie Filharmonika o prawie sto czterdzieści złotych. Srebro za to w górę o dwa złote. Fizyczne gold-silver ratio spadło poniżej siedemdziesięciu. No i to jest po raz pierwszy od miesiąca. Zacznijmy newsy od tego, co mówiłem w filmie wrzuconym w czwartek. Zupełnie niespodziewanie C N N, tak, C N N wrzucił film z wypowiedzią Farida Zakarii, w którym potwierdza moje tezy.
The most interesting outcome of the three-day summit between Vladimir Putin and Xi Jinping got limited media attention. Describing their talks, Putin said, "We are in favor of using the Chinese yuan for settlements between Russia and the countries of Asia, Africa, and Latin America." So, the world's second largest economy and its largest energy exporter are together actively trying to dent the dollar's dominance as the anchor of the international financial system. Will they succeed? The dollar is America's last surviving superpower. It gives Washington unrivaled economic and political muscle. It can slap sanctions on countries unilaterally, which frees that country out of large parts of the world economy. And Washington can spend freely. The war against Ukraine, combined with Washington's increasingly confrontational approach to China, have created a perfect storm in which both Russia and China are accelerating efforts to diversify away from the dollar. Washington's weaponizing of the dollar over the last decade has led many important countries to search for ways to make sure that they do not become the next Russia. The numbers are revealing. The share of dollars in global central bank reserves has dropped from roughly seventy percent twenty years ago to less than sixty percent today, and falling steadily.
The Europeans and the Chinese are trying to build international payment systems outside the dollar-dominated SWIFT. Saudi Arabia has flirted with the idea of pricing its oil in yuan. India is settling most of its oil purchases from Russia in non-dollar currencies. Digital currencies might be another alternative, and in fact, China's central bank has created one. All of these alternatives add costs. But the last few years should have taught us that increasingly nations are willing to pay a price when they want political goals to trump economic ones. We keep searching for the single replacement for the dollar, and there will not be one. But could the currency suffer weakness by a thousand cuts? That seems a more likely scenario. The author and investor Ruchir Sharma points out, right now, for the first time in my memory, we have an international financial crisis in which the dollar has been weakening rather than strengthening. I wonder if this is a sign of things to come. If it is, Americans should worry. I spoke last week about the bad geopolitical habits Washington has developed because of its unrivaled unipolar status. It's even more true economically.
Film był trochę dłuższy, ja go pociąłem, link do całości w newsletterze. No a teraz ciekawostka, prezydent Kenii powiedział swoim obywatelom, by pozbyli się dolarów, jeśli takowe posiadają. Twierdzi on, że nadchodzące tygodnie wszystko zmienią. Co dokładnie miał na myśli, nie wiem.
For the people who work numbers, I am giving you free advice that those of you who are holding dollars, you shortly might go into losses. You better, you better uh, do what you must do, because uh, this market is going to be different in a couple of weeks.
No ale kryzys rozlewa się. Dwie informacje z Europy. Deutsche Bank, no to jest kolejna ofiara. W ostatnim miesiącu akcje Niemców straciły na wartości blisko jedną czwartą. Jak zauważa Reuters, od dwa tysiące dziewiętnastego roku Deutsche Bank próbuje oddzielić się od swojej gałęzi inwestycyjnej, chociaż akurat to dzięki niej w ostatnich latach mógł się pochwalić zyskiem. W ostatniej dekadzie był jednak sześć miliardów euro na minusie. Tymczasem w Wielkiej Brytanii puste półki, a inflacja wzrosła z dziesięć przecinek jeden na dziesięć przecinek cztery procent, co jest szokiem, bo przecież wcześniej już spadała, maksimum mieli na jedenaście przecinek jeden. No za wzrosty odpowiedzialne są głównie ceny jedzenia, którego zaczyna brakować. Sky News właśnie pokazuje puste półki z warzywami w marketach. Drożał też alkohol. Mennica Polska raportuje ubiegły rok. Firma sprzedała trzy tony złota w dwudziestym drugim.
Jednak jej zysk spadł z ponad osiemdziesięciu ośmiu milionów złotych w dwudziestym pierwszym do niespełna pięćdziesięciu dwóch milionów w dwudziestym drugim roku. Nie pamiętam, czy wrzucałem tą informację, czy jednak ją wyciąłem. Z dwa trzy miesiące temu jedna z firm handlujących niklem została oszukana przez pośrednika. Zamiast niklu w jej magazynach znalazł się o wiele tańszy, zwykły złom. Teraz podobna sytuacja dotyczy banku J P Morgan, który w swoim depozycie zamiast niklu znalazł kamienie. Wszystko jest to pokłosiem tych szalonych wzrostów na cenie niklu w zeszłym roku. No i ta info jest taka propos tego, czy trzymać fizyczny metal u siebie, czy kupować papier albo przechowywać gdzieś w magazynie. Teraz C B D C według prezesa nigeryjskiego banku centralnego transakcje cyfrową walutą i nairą wzrosły do czterdziestu siedmiu przecinek siedmiu milionów dolarów. W dwudziestym drugim roku to było około trzynaście milionów. Gubernator przypisał wzrost wartości transakcji C B D C wykorzystaniu e-nairy przez rząd Nigerii przy przekazywaniu funduszy pomocy społecznej grupom zmarginalizowanym. No właśnie, dają ten cyfrowy chłam potrzebującym, korzystając z ich desperacji, no i odtrąbiają sukces. Przypominam tylko, że rząd Nigerii zbanował dotychczasowe banknoty będące w użytku i wprowadził nowe, tyle że w niewystarczającej ilości, co doprowadziło do zamieszek. Sąd Najwyższy w Nigerii uchylił to prawo i stare banknoty mają być w użyciu do końca roku. No cóż, dają sobie czas, ludzie mają się uspokoić nieco i przywyknąć. Na Florydzie natomiast gubernator Ron DeSantis powiedział, że on na C B D C w swoim stanie nie pozwoli. Wcześniej zbanował praktyki E S G, teraz C B D C. Polecam tego gubernatora. Zostajemy w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Srebrny Instytut przeprowadził tam kolejną ankietę wśród przedsiębiorców handlujących srebrną biżuterią. No i najważniejsze informacje z ankiety. sześćdziesiąt jeden procent detalistów stwierdziło, że zwiększyło zapasy biżuterii srebrnej w dwudziestym drugim roku średnio o dwadzieścia jeden procent. pięćdziesiąt jeden procent sprzedawców stwierdziło, że srebrna biżuteria jest niezbędna dla ich działalności, a dwadzieścia siedem procent stwierdziło, że jest ważna. Detaliści stwierdzili, że ich sprzedaż biżuterii srebrnej jako procent ich ogólnej sprzedaży biżuterii wyniosła średnio dwadzieścia osiem procent jednostkowej wielkości i dziewiętnaście procent ich wartości w dolarach. Średni wzrost sprzedaży biżuterii srebrnej w dwudziestym drugim roku wyniósł czternaście procent. Tu dodam tylko dla niezorientowanych, że w popycie inwestycyjnym srebrna biżuteria stanowi jakieś trzydzieści sześć procent, czyli w całości, biorąc pod uwagę, że to tak pół na pół srebra idzie do przemysłu i do inwestycji, no to blisko dwadzieścia procent całego wydobycia idzie właśnie w biżuterię. A w czeskiej Pradze pojawiły się automaty ze złotem. Ceny są bardzo podobne jak u nas. W zeszłym tygodniu gramowa sztabka Pump kosztowała tysiąc osiemset czeskich koron, czyli jakieś trzysta sześćdziesiąt złotych. Fajny pomysł z biznesowego punktu widzenia, jak sądzę, ale fajny też z tego względu, że jakoś upowszechnia myślenie o metalu wśród ludzi, tak sądzę. Na blogu Johna Rubino pojawiło się kilka ciekawych wykresów, a wśród nich ten, który pokazuje, jak złoto radzi sobie wobec lokalnych giełd. No jak widać, bardzo dobrze sobie radzi. Ale jest jeszcze jeden ciekawy wykres pokazujący kapitalizację górników wobec firmy Apple. Czytam ten wykres jako ogromne niedowartościowanie przemysłu wydobywczego przy jednoczesnym przewartościowaniu spółek technologicznych. U B S, ten szwajcarski bank, który przejął ostatnio Credit Suisse, powołał do życia nowego E T F-a w Europie popartego złotem neutralnym dwutlenkowęglowo. U B S współpracuje z rafinerią metali szlachetnych M K S Pump, która opracowała duże sztabki złota, które zostały certyfikowane jako neutralne pod względem emisji dwutlenku węgla przez firmę konsultingową Carbon Trust i spełniają wymagania, które należy stosować fizycznie wspierane szwajcarskie fundusze inwestycyjne z siedzibą w Szwajcarii. Drażni mnie już hipokryzja tej klimatycznej szajki. Tutaj macie obrazki z Afryki. W takich warunkach wydobywa się lit do baterii samochodowych. Dochodzi tam często do wypadków, takich jak tu. No i oczywiście firma konsultingowa Carbon Trust. Te samochody też zaliczę do neutralnych pod względem emisji dwutlenku węgla. To, co robią takie instytucje jak U B S, to jest greenwashing i nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym. Rosja dodała trzydzieści jeden przecinek jeden ton złota do swojego skarbca. Według stanu na marzec dwadzieścia trzy rosyjski bank centralny posiada siedemdziesiąt cztery przecinek dziewięć milionów uncji złota o wartości stu trzydziestu pięciu miliardów dolarów. To milion uncji więcej niż zgłoszonych w lutym dwudziestego drugiego roku, czyli ostatnim raporcie przed wprowadzeniem zachodnich sankcji wobec Rosji. Sonda NASA Osiris-Rex wraca z próbkami z asteroidy. Sonda zebrała je w październiku dwudziestego roku. To nie jest misja nastawiona na szukanie tam złota. To są kwestie bardziej związane z próbą naukowego wyjaśnienia powstawania życia na Ziemi. Wrzucam jednak jako ciekawostkę, by pokazać, jak czasochłonne jest to przedsięwzięcie. Próbki pobrane zostały ponad dwa lata temu, sonda wróci we wrześniu, no czyli trzy lata bez jednego miesiąca od momentu, kiedy te próbki pobrała. To kosmiczne górnictwo, o którym się ostatnio znów mówi, jeszcze długo nie wprowadzi rewolucji. Nowości z rynku monet. Dziś moneta z serii Wspomnienia z dzieciństwa, mianowicie Zamki na piasku. Jakoś tak mi się skojarzyła ze stanem dzisiejszej ekonomii i polityki. Wydaje mi się, że to będzie taka ładna klamra tego programu. A sama moneta, jak widać, kolorowanka, trzy uncje srebra w high relief, limitowana do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu sztuk. No ale pamiętajcie, będę powtarzał, że teraz jest czas na bulion, a nie na takie wynalazki. No ale co kto tam uważa. No i to tyle na dziś. Dzięki, cześć.